Niewolnictwo niestety nie jest reliktem przeszłości, a problemem, który dotyka milionów ludzi na całym świecie. W dzisiejszym materiale opowiem wam o dziesięciu przykładach współczesnego niewolnictwa. Numer dziesięć. Dubaj. Można by założyć, że nikt z własnej woli nie zgodzi się na niewolniczą pracę. Niestety, każdego roku tysiące osób, zmuszone przez ciężką sytuację ekonomiczną, pada ofiarą nieuczciwych ludzi wykorzystujących ich trudne położenie. Pracownicy z takich krajów jak Bangladesz czy Indie kuszeni są ofertami pracy w krajach Zatoki Perskiej, jak Emiraty czy Katar, gdzie ma na nich czekać dobra praca. Na miejscu okazuje się, że ich paszporty są zabierane, a warunki pozostawiają wiele do życzenia. Magazyn Pacific Standard pisze o pracowniku największej korporacji taksówkarskiej w Emiratach, który musi pracować przez czternaście godzin dziennie, żeby móc się utrzymać. Według ankiety przeprowadzonej w dwa tysiące piętnastym roku, taksówkarze przeciętnie pracowali od czternastu do osiemnastu godzin dziennie przez siedem dni w tygodniu. Kontrakty zawierane są bez okresu wypowiedzenia, na przykład na dwa lata. Jeśli pracownik chciałby wziąć wolne lub rzucić pracę, musi zapłacić równowartość czterdziestu pięciu dni wynagrodzenia, gdzie przykładowy taksówkarz zarabia niecałe półtora tysiąca złotych miesięcznie, z czego duża część potrzebna jest na utrzymanie jego rodziny. Pomimo tego, że oficjalnie w dwa tysiące drugim roku Zjednoczone Emiraty Arabskie oficjalnie zabroniły odbierania paszportów pracownikom, wciąż jest to częsty proceder. Osoba pozbawiona swojej jedynej szansy na ucieczkę z kraju staje się narażona na wszelkiego rodzaju wykorzystywanie. Znane są sytuacje, w których pracodawcy zalegają z płatnościami przez długie miesiące, co także ma na celu przytrzymanie pracowników na miejscu i na przykład podpisanie kolejnego kontraktu. Jak informował Guardian w lutym tego roku, podczas przygotowań do piłkarskich Mistrzostw Świata w Katarze zmarło ponad sześć i pół tysiąca pracowników. Liczba ofiar może być jednak jeszcze wyższa. Dla porównania, w trakcie przygotowania zimowych Igrzysk Olimpijskich w Soczi zginęło sześćdziesiąt osób. Numer dziewięć. Samobójstwa. Wraz z wybuchem pandemii wielu imigrantów pracujących w Emiratach straciło pracę. Jak donosi Guardian, przyjezdni stanowią prawie dziewięćdziesiąt procent siły roboczej w tym kraju. Nie oznacza to jednak, że mogli po prostu wrócić do siebie. Serwis przytacza historię Hassana, który wraz z setką osób został zamknięty w budynku dla pracowników na obrzeżach miasta. Budynek jest otoczony murem, a terenu pilnują strażnicy. Pracownicy w zatłoczonych pokojach byli praktycznie pozbawieni kontaktu ze światem zewnętrznym. Pomimo tego, że rząd nakazał korporacjom zagwarantowanie pożywienia tego typu pracownikom, część firm zignorowała nakazy. Hassan wraz z innymi mężczyznami byli uzależnieni od pomocy organizacji charytatywnych. Bez niej umarliby z głodu.
Nie powinno więc dziwić, że wielu pracowników nie wytrzymuje takiego traktowania. Jak podaje serwis First Post, w dwa tysiące siedemnastym roku aż trzystu dwudziestu dwóch Hindusów popełniło samobójstwo w krajach Zatoki Perskiej. To prawie jedna osoba dziennie, a do tych statystyk należałoby doliczyć pracowników z Bangladeszu czy Pakistanu. Numer osiem. Na naszym podwórku. Mogłoby się wydawać, że problem niewolniczego wykorzystania pracowników fizycznych dotyczy tylko i wyłącznie Bliskiego Wschodu. Niestety, w zeszłym roku media obiegła historia Mikołaja Jerofiejewa, który przez dwadzieścia trzy lata był traktowany jak niewolnik. W Polsce przebywał nielegalnie, co wykorzystali właściciele fermy drobiu. Za swoją pracę nie otrzymywał wynagrodzenia, był bity i wychudzony. Gdy chciał opuścić gospodarstwo, grożono mu zgłoszeniem na Straż Graniczną i deportacją. Jak donosi onet kropka p l, Mikołaj do Polski przyjechał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Miał wtedy dwadzieścia osiem lat. Gdy po raz kolejny został uderzony przez swego oprawcę, postanowił uciec. Pomogła mu w tym Jolanta Matejko, pracująca z nim na fermie. Skontaktowała się z rodziną Tyszkiewiczów, która zaoferowała pomoc. Pod osłoną nocy zabrali go na swoje gospodarstwo. Nie miał żadnych pieniędzy. Jego jedyną własnością były klapki, krótkie spodenki i podarta koszulka. Sprawa została zgłoszona do prokuratury i trafiła do mediów. Właścicielom fermy postawiono zarzuty handlu ludźmi. Niestety, to nieodosobniony przypadek. Zbyt mało mówi się o wykorzystywaniu pracowników z Ukrainy, którzy często dostają nieuczciwe umowy lub zmuszani są do pracy na czarno. Numer siedem. Europa. Nie inaczej wygląda to na Zachodzie. Co jakiś czas do mediów trafiają informacje o wykorzystywaniu naszych rodaków w Holandii. Pracownikom obiecuje się wysokie pensje oraz dobre warunki pracy. Na miejscu okazuje się, że w umowach napisanych po holendersku widnieją zupełnie inne warunki. W dwa tysiące osiemnastym roku internet obiegły zdjęcia przedstawiające zakwaterowanie polskich robotników, którzy spali na paletach rozłożonych obok wózków widłowych. Agencja tłumaczyła się, że był to odosobniony przypadek, ale byli pracownicy opowiadali o tym, jak musieli kąpać się w rzece czy pracować po piętnaście godzin dziennie. Sprawa na szczęście wywołała burzę w lokalnych mediach. Reportaż Deutsche Welle opowiada o imigrantach z krajów azjatyckich, którzy pracują na portugalskich plantacjach malin. Portugalia obiecuje obywatelstwo po siedmiu latach pracy, co jest kuszącą propozycją dla osób z biedniejszych krajów. Niestety, ściąganiem pracowników często zajmują się lewe organizacje, które za załatwienie pracy liczą sobie nawet po dziesięć tysięcy euro. Na miejscu okazuje się, że pozwolenie na pracę wiecznie się spóźnia lub zarobki nie wystarczają na spłacenie długu. Wśród pracowników często są ludzie wykształceni, którzy nie mogli znaleźć pracy we własnym kraju. Na szczęście ze względu na pandemię ułatwiono zalegalizowanie pobytu osobom, które przepracowały przynajmniej trzy miesiące.
Numer sześć. Skala. Mimo wszystko wciąż większości z nas niewolnictwo kojarzy się z kolonializmem czy pracą na galerach. Jak pisze Guardian, szacuje się, że pomiędzy piętnastym i dziewiętnastym wiekiem do niewoli trafiło około trzynastu milionów osób. Dziś ponad czterdzieści milionów ludzi jest ofiarami współczesnych form niewolnictwa. Czym jest współczesne niewolnictwo? Może przyjąć różne formy, między innymi pracy przymusowej pod wpływem gróźb czy wymuszeń. Dotyczy to aż dwudziestu milionów osób. To najczęściej pracownicy plantacji, kopalń czy fabryk. Podobne przykłady poznaliście w poprzednich punktach. Aż siedemdziesiąt jeden procent współczesnych ofiar niewolnictwa stanowią kobiety i dziewczynki. Ponad piętnaście milionów z nich zostało zmuszonych do małżeństwa wbrew swojej woli. Prawie pięć milionów jest wykorzystywanych seksualnie. Szacuje się, że niewolnictwo na świecie generuje rocznie ponad sześćset miliardów złotych. Współcześni handlarze ludźmi zarabiają nawet trzydzieści razy więcej niż ich osiemnastowieczni odpowiednicy, od kilku tysięcy do nawet setek tysięcy dolarów rocznie. Numer pięć. Afryka. Mimo że od czasów kolonialnych minęło już wiele lat, Afryka pozostaje do dziś centrum współczesnego niewolnictwa, gdzie w dwa tysiące osiemnastym roku ponad dziewięć milionów osób żyło w niewoli. Jednym z państw najbardziej dotkniętych przez ten problem jest Mauretania, której nawet co piąty mieszkaniec może być niewolnikiem. Bicie, poniżanie czy gwałty to dla nich codzienność. Pomimo tego, że kraj oficjalnie zakazał niewolnictwa, to zbrodniczy system od wieków jest utrwalony w lokalnym społeczeństwie. W praktyce nikt nie ściga właścicieli niewolników, a co gorsza, niewolnictwo jest zazwyczaj dziedziczne, więc dzieci niewolników czeka podobny los. Jak przeczytamy w artykule Roberta Stefanickiego na stronie Gazety Wyborczej, imamowie nie udzielają niewolnikom ślubów bez zgody właścicieli. Niewolnicy nie dziedziczą majątku i nie mogą zeznawać w sądzie. Zabicie niewolnika przez wolnego człowieka nie jest karane śmiercią, ale jeśli zabije on pana, to czeka go egzekucja. Podobnie z cudzołóstwem. Karą dla niewolnika jest chłosta, a jego panu wolno brać nałożnicę spośród należących do niego kobiet. Numer cztery. Pornografia. Światowy przemysł pornograficzny w internecie wart jest blisko pięć miliardów dolarów. Co prawda wiele osób samemu decyduje się na karierę w filmach dla dorosłych, ale duża część produkcji jest owocem wykorzystywania ludzi lub udostępniana jest bez ich zgody. Nawet osoby, które zgadzają się na udział w takich filmach, mogą być wykorzystywane. Producenci często przekraczają granice. W internecie znajdziemy wiele wyznań, w których jest mowa o podawaniu narkotyków, biciu czy zastraszaniu. Winne są także portale udostępniające filmy dla dorosłych, które rzadko sprawdzają, skąd pochodzą uploadowane treści. W grudniu zeszłego roku było głośno o Serenie Flights. Gdy miała czternaście lat, wysłała nagie filmy do swojego chłopaka. Wrzucił je do internetu, o czym dowiedzieli się znajomi. Dziewczyna wpadła w depresję, podjęła dwie próby samobójcze i wylądowała na ulicy.
Pomimo wielu prób, popularny serwis nie raczył ich usunąć. Jak donosi portal Wirtualne Media, w tym roku ten sam serwis pozwały trzydzieści cztery kobiety. Część z nich w chwili nagrywania nie miała osiemnastu lat, czternaście padło ofiarą handlu ludźmi lub zemsty ze strony byłych partnerów. Właściciele portalu jakiś czas temu zmienili regulamin tak, by filmy mogli dodawać jedynie zweryfikowani użytkownicy, jednak to zaledwie jeden z tysięcy serwisów tego typu. Numer trzy. Made in China. dwadzieścia procent światowej bawełny pochodzi z jednego regionu w Chinach. Światem wstrząsnęła wiadomość o pracy przymusowej Ujgurów, czyli muzułmańskiej mniejszości etnicznej, która jest zmuszana do pracy w niewolniczych warunkach. Mówi się o prawie sześciuset tysiącach osób. Chińskie władze oczywiście zaprzeczyły tym doniesieniom, twierdząc, że jest to część programu walki z bezrobociem. Jednak zachodnie marki takie jak Nike czy H and M zrezygnowały z korzystania z bawełny z tego regionu. W odpowiedzi ich produkty zaczęły znikać z chińskich platform do handlu online. W mediach społecznościowych rozpętała się burza napędzana przez rząd, który zachęcał do bojkotu. W ramach akcji propagandowej zapłacono nawet ludziom z zachodu, by nagrali, jak palą ciuchy znienawidzonych korporacji, popierając działania chińskiego rządu. Filmy te były rozpowszechniane na tamtejszym odpowiedniku TikToka. Niektórzy wręcz mówią o powolnym ludobójstwie. W tak zwanych centrach reedukacyjnych Ujgurzy mają być torturowani, a nawet poddawani przymusowej sterylizacji. Jak donosi portal euractiv kropka p l, w Chinach może znajdować się ponad trzysta osiemdziesiąt takich obozów. Numer dwa. Koreańskie obozy pracy w Rosji. W dwa tysiące jedenastym roku Vice zrealizował dokument na temat północno-koreańskich obozów pracy, które znajdują się na Syberii. Od wielu lat reżim Kimów eksportuje tanich pracowników do Rosji, którzy w ciężkich warunkach zajmują się między innymi wyrąbywaniem drzew. Wioski, w których mieszkają, przypominają północno-koreańskie pejzaże, nie brakuje w nich obrazów Wielkiego Wodza czy propagandowych plakatów. Znajdują się one praktycznie pośrodku niczego. Jeden z pracowników przepytany przez dziennikarzy opowiadał o tym, że robotnicy podpisują przynajmniej trzyletnie kontrakty, choć większość z nich pracuje tam nawet dziesięć lat. Z dala od rodziny, która w zamian za ich pracę dostaje drobne wynagrodzenie. Warunki, w których żyją Koreańczycy, pozostawiają wiele do życzenia, a gdyby ktoś zdecydował się na ucieczkę, zostałoby to uznane za zdradę, a rodzina byłaby pociągnięta do odpowiedzialności. Korea Północna zajmuje pierwsze, niechlubne miejsce w rankingu Global Slavery Index z dwa tysiące osiemnastego roku. Szacuje się, że aż jedna dziesiąta Koreańczyków z północy jest zmuszana do niewolniczej pracy, głównie na rzecz państwa.
Numer jeden. Dyplomata. O tym, jak bardzo w niektórych krajach znormalizowane jest niewolnictwo, może świadczyć fakt z dwa tysiące czternastego roku, kiedy okazało się, że pewien kuwejcki dyplomata przez półtora roku więził w swojej rezydencji dwie służące z Filipin. Historia ta wydarzyła się w Polsce, a dokładniej na warszawskim Wilanowie. Kobiety były zmuszane do pracy nawet szesnaście godzin dziennie przez siedem dni w tygodniu. W tym czasie nie miały ani jednego dnia wolnego. Oczywiście odebrano im paszporty. Jak donosi Newsweek, sprawa wyszła na jaw, gdy jedna z kobiet uciekła i trafiła do schroniska Fundacji La Strada. Ministerstwo wezwało dyplomatę, który zawczasu odesłał drugą kobietę na Filipiny. Twierdził, że uciekinierka miała problemy psychiczne. Nie spotkała go żadna kara, gdyż chronił go immunitet. Ostatecznie z całej sytuacji to nasz ambasador w Kuwejcie musiał tłumaczyć się przed tamtejszym Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Czy znacie jeszcze jakieś inne podobne fakty, które powinny znaleźć się w tym odcinku? O jakich tematach jeszcze chcielibyście usłyszeć? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się wkrótce. Piona!